No to ja jedziemy, nie? Ło, ło, ło. <laughs>
Dobra, jedziemy, jedziemy, tak?
A tu ło, ło, ło.
Ty zapierdalasz.
<laughs> Zapierdalam. Na kamerce.
Kamerku na przodzie, jak GoPro Hero.
Albo jak GoPro Hero. Chociaż nagrywamy Philipsa, ale będzie zawsze coś, nie? <laughs> Jedź, jedź. No weź nie zajeżdżaj mi, z kamerą jadę. Po pudełku po roku. <laughs> Ja tam nagrywałem, co tam coś robią. Dobra, ja puściłem kamerkę. Będę wjeżdżał powoli.
Tak.
No puściłem kamerkę.
Zawodnik!
No pa. Ręce. Dobra, to test kamerki, nie? Wszystko widać doskonale, okej. Teraz zobaczymy se. Tu. O, statyw jest. Dziurkę mamy. A tutaj Maciek.
Siema.
O, jeszcze jedzie jeden zawodnik. No to dobra, teraz zrobimy test. I no to jak, jedziemy?
Nie mam piłki. Nie mam piłki.
No to dobra, no to jedziemy pod rzekę, nie?
Po co?
No spróbować kamerę, ale to na drogę, na asfalt.
No tak, bo tutaj panie wszystko widać, te domy, te. Tutaj mi tu
Czekaj. Dobra. Dobra, ja to kameruję. A ja to kameruję. <laughs> I pojechał. Maciek. A kto miał pojechać? Hamuj Bartek, bo na kolanko zejdziesz. O Jezus Marian. Ej, ja na szóstce jadę! Ja na szóstce cały czas jechałem. No i na szóstce cały czas jechałem, bo... Na szóstce cały czas jechałem, bo w jednej ręce miałem przecież kamerę, nie?
Tyle rower.
Nie wiem, to lol.
Deka. <laughs> O lol.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Ty nagrywasz?
No.
Ale je ojebany, ja pierdolę.
A pa jakie czyste Lambo, a tam jakieś Ferrari.
Kurwa mać, patrz na tył chuju.
Pierdolcu.
Kurwa jeba. No to...
To jest dobra, to...
O kurwa, wiesz gdzie to dał?
Co?
O tu kurwa na samą górę.
Ale tu, no, tutaj ten.
Czekaj, ja jeszcze biłem tu ziemię ten mój statyw. Na GoPro Hero.
Ta, taki GoPro Hero i tak.
Dobra, to go może tu damy w górę. He?
Ja mam być na 12 uciska.
Co?
Tak, i co, spóźnisz się o sekundę, to już będzie krzyczał? Chyba nie.
A po co miałeś tam u niego być?
12:30. I patrz na...
On ma FIFA?
Kurwa, nie możesz co zrobić? Ej, wiesz?
He.
Taki też żeby je ryj na łeb.
<laughs> Dobra, czekaj, to ja tu wychodzę i trzeba gdzieś tu poszukać jakieś fajne miejsce na kamerę.
Daj, daj, ja będę trzymał, stary!
Kurwa. <laughs> A...
Chuj ci, na chuja ci ten motyw, bo jak się kurwa ten był ryj.
No to dobra.
Żeby był dobry statyw.
No.
Daj, mogę trzymać, nie? Przecież...
O, Bartuś Rider. Cicho, nie śmiej się, nie śmiej się. Nie, nie.
Bardzo się.
O, w dupę! <laughs> A.
Hamulce!
Ej, oj, sorry, sorry.
Ała!
Ej, jemu nawet przedni nie działa.
Bartuś daj trochę.
Co?
Trochę tylni.
No.
Daj, mogę trzymać, dawaj.
Dobra, to czekaj.
Mistrzu!
I o tak pedale mi chodziły. Hubertowi na 3-6 normalnie chodziły jak nie wiem.
No.
Goniliśmy mówić.
Wiesz, że to się nagrywa?
Wiem, taki kurwa mam zajebany, że... Kurwa macie, nagrywasz?
No.
Masz tu liryczną zadymę, prawdę będę głosił, spontaniczny masz okosi. Atak ponawiam, za brutalność łapię karę. Złapię cię za moment i zdobędę wazari. Sprowadzony do parteru, przytrzymam cię parę sekund. Chora na duszę, nie wytrzymasz nawet sekund. Sędzia przerywa, znam komendę, poprawia czarny pas.
Od kutasa.
Ej, ja zrobię skok wiary, spoko?
Jestem zajebisty.
Nie, ja tak zrobię skok wiary, spoko?
Nie skoczyłbyś tu.
No. Ja bym skoczył.
Czekaj, ty czekaj, nastaw.
Tak. Skocz.
Dobra.
Hubert! Tak, tutaj!
<laughs> Kurwa, boję się. Dobra, czekaj.
No kurwa mać, jeszcze raz muszę.
No to puść to.
Ja, ale się cyk!
Kurwa.
Jaki pedał.
No to skacz. On to zatrzymuje.
Nagrało się, co ja sobie. Skacz!
Już?
No!
No.
Mówiłem, żebyś nagrywał.
Czekaj, gdzie ten...
Co tu kurwa? <laughs>
Dobra, Kuba, nagrywaj.
To nagrywam.
Jestem zajebisty.
Nie, teraz jak będę skakał.
Dobra. No dajesz.
Jest!
Jep. <laughs> Czekaj, odsuń się, Bartek.
Był z tym Batmanem.
I'm a Batman.
Ta, Superman!
Batman.
<laughs>
Skoczę z kamerką.
Mogę tak cały czas.
Dawaj.
Hop. Oks. Hops, drops, hops, drops.
Bartek, chodź o tu stoi, ja go stąd wyskoczę, byś był hardcore w ten piach.
Gdzie? W ten piach.
O, ja tu, patrz, ja stąd wyskoczę, o tam, spoko.
Parkour!
Parkurę.
Dobra.
Co ja?
<laughs>
Jaki parkour?
Jeszcze tam skoczę. Uważaj, bo se najeczki pobrudzisz.
Ej, jaki masz telefon?
Sony Xperia.
Tipo.
Tipo.
Ej, pokaż go na chwilę.
A on tu jedzie?
Nie wiem.
Jedź tu chuju.
On tam stoi.
Idę mu przypierdolić.
Co to idę ukryć ten?
Co? Co?
Czekaj.
Po co ty idziesz?
No powiedz.
He, no to jedziemy! Co ja? Nie przejechałeś!
Ty dobre to było, nie?
Dobra, jedziemy na górę.
Uważaj!
<laughs> Boże! What's up?
Ja do dziadka mówię.
What's up? Bartek, szybko, szybciej!
Do dziadka.
Ja na jedynce! <laughs> Pierdzielę, szóstkę włączam. <laughs>
Trudno.
Trochę.
Chodzimy do podziękowania.
Tutaj.
No.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmiku.
Nie zapomnijcie lajknąć naszego filmiku.
Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału.
The end!
CN!
Więc.